AMON BTL. Kompaktowa brona talerzowa dla mniejszych gospodarstw. Precyzja, trwałość i niezawodność w codziennej pracy. Maszyna oparta jest na solidnej ramie, która jest śrutowana i malowana proszkowo. Wyposażona jest w dwa rzędy utwardzanych talerzy o średnicy 510 mm. Wzmacniane uchwyty oraz bezobsługowe, kute piasty, co gwarantuje długowieczność. AMON BTL standardowo wyposażony jest w wał rurowy o średnicy 500 mm, który zapewnia optymalne zagęszczenie gleby i wyrównanie powierzchni. Maszyna może być skonfigurowana z różnymi rodzajami wałów, dostosowując się do indywidualnych potrzeb użytkownika. Idealna do prac przesiewnych, uprawy po orce i ściernisk. AMON BTL. Polska jakość, solidność na lata. AWEMAK. Producent, na którym możesz polegać.